Ale Pajda w Godzieszowie. Mówiliśmy pierogi z Pajdy z Godzieszowa. Pytanie, czy wjeżdżają? Tutaj inni jedzą, wsuwają, widzę, że ten dziś co inny, co zakup są inne pierogi, ale przeważnie są dobre. Wiemy, że to jest pajda dla... Pajda to jest przy autostradzie, więc cena trochę wygórowana. Ale mogę polecić pierogi i pizzę mogę polecić z tego miejsca. Ale Pajda w Godzieszowie. Przypomnij, jak kiedyś robiłaś pierogi, co żeśmy zjedli i sera nie daliśmy.
Bez sera.
Było tak?
Ujarani no było.
No właśnie.
Ujaraliśmy się kiedyś, nie? I mówi, dawaj robimy kurwa pierogi. Zaczęliśmy robić pierogi, nie? Na sam koniec jemy pierogi, ja otwieram lodówkę, tam ser jest stary.
<laughs>
Ale kurwa ciasto dobre wyszło.
No tak. To nie jest tak, że jesteś świnią, tylko dojadam za nich pierogi. Zawsze żart na koniec musi być, pamiętajcie, ponieważ je bardzo lubię. Muszę jeszcze coś wspomnieć. A pamiętasz, jak robiłaś dżem śliwkowy? Bo jak przy okazji, że jest tłusty czwartek, no to przypomnij, jak ten dżem robiłaś. Ty pan zrobiła dżem przy truskawku, ten wiś śliwkowy i wyobraź sobie, że stary cukru nie dodała i później etykiety pisała na słoiki. <laughs> Brak cukru, wiesz o co chodzi, że można zasłodzić. No taki chuj kwaśny był, że kurwa. <laughs>
Było. Ale robiłam.
No.
Wbrew opinii całej rodziny.
Wystrój lokalu to także dzieło Aliny, podobnie jak cuda wianki w nazwie i w menu.